Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, ja jestem Ispira i dzisiaj spędzicie ze mną trochę tych dni, ponieważ będę nagrywała trochę vlogów dzisiejszego dnia, z jutrzejszego dnia i tego, jak będę już na lotnisko, ponieważ wylatuję. Tutaj już mam moją walizkę, ale jeszcze nie jest do końca spakowana, więc musicie się ze mną spakować. Nie zwracajcie uwagi na moje włosy, ponieważ jeszcze nie zdążyłam je wysuszyć. Mam wizytę umówioną, idę dzisiaj na paznokcie, już mam trochę tych odrostów, więc dzisiaj idę na paznokcie, zabiorę Was ze mną na paznokcie, zobaczycie, co będę robić i jak będę się w ogóle pakować do wyjazdu. Możecie się zastanowić, gdzie lecę i jakie to będą wakacje, ale jeszcze Wam nie zdradzę. Zostaniecie trochę w niepewności, także teraz zmierzamy się do pakowania mojej walizki. Aktualnie mamy godzinę 13:06, 5 lipca. Ja wyjazd mam 8 lipca, czyli dokładnie 8 lipca o godzinie 15 już będę wyruszać z domu, ponieważ mam wylot o 22, 21, coś w tym stylu, ale nie z mojej miejscowości, ponieważ ja mieszkam w Bydgoszczy, a samolot mam z Warszawy, więc będę musiała jakoś dojechać do tej Warszawy. Także ja jestem trochę podekscytowana, bo dawno nie byłam. Zaraz zdradzę, gdzie nie byłam, no ale w każdym bądź razie bardzo się stęskniłam za tym krajem i po prostu już jestem cała tak podekscytowana tym wydarzeniem, że nie mogę uwierzyć, że tam jadę. Ale teraz lecimy szybko się spakować. Tak jak mówiłam, jest godzina już 13:07. Paznokcie mam o godzinie 18, a muszę trochę ze sobą ogarnąć się, spakować walizkę, bo za 3 dni jadę, a trochę już wypadałoby cokolwiek spakować ze sobą, żeby wiedzieć mniej więcej, co zabieram, co zostawiam i tak dalej. No i oczywiście wybrać książkę ze sobą, jedną czy dwie, żeby przeczytać podczas podróży. Także lecimy dalej. Ja już jestem spakowana. Mam nadzieję, że 8 kilo, które powinno być w walizce, To będzie tyle. Czekam, aż mama przyniesie wagę i zważymy sobie moją walizkę. Zobaczymy, czy jest 8 kilo, czy nie, czy muszę coś wyciągnąć jednak z walizki, czy mogę jeszcze coś dorzucić, chociaż już naprawdę nie ma miejsca, bo ledwo się zamknęła walizka. Także teraz lecę się szybko ogarniać, muszę coś zjeść i lecimy na paznokcie. Dobra, właśnie zmierzamy na paznokcie, jest godzina chyba 15 po 17, coś w tym stylu. Jeszcze w międzyczasie muszę coś ogarnąć, także na szybko teraz pędzę do sklepu i zaraz się spotkamy przed kosmetyczką. Właśnie jesteśmy już przed salonem kosmetycznym. Pokażę Wam, jakie inspiracje znalazłam na Pinterestie i co bym chciała w ogóle zrobić z paznokciami. Tak wygląda inspiracja, którą znalazłam na Pinterestie. Wiadomo, motylki, bo inspiruję się pewną rzeczą, ale nie zdradzę Wam jaką. Także już zmierzamy właśnie na paznokcie i pokażę Wam efekt końcowy, jak już wyjdę. Patrzcie, dostaliśmy takie pudełka ze słodyczami, oczekując na naszą wizytę. Także giga fajnie. Ale urocze takie słodycze są w środku. Fajnie, nie? Okej. Jeszcze robimy paznokcie, ale efekt będzie na końcu pokazany. Zobaczcie, jak Kasia robi piękne, szybko. Mam takie, ale jeszcze będą troszeczkę krótsze. Ogólnie moja mama nie lubi, jak mam długie paznokcie, także... Dobra, my już skończyliśmy paznokcie. Tak się prezentują. No zobaczcie, jakie śliczne. Ja jestem pod wrażeniem tego, jak ślicznie wyglądają te paznokcie i nawet wyglądają lepiej niż były na zdjęciu. Naprawdę, cofnijcie teraz sobie i zobaczcie. Dokładnie taką samą długość chciałam i dokładnie chciałam, żeby było tak schludnie, elegancko i delikatnie i właśnie dostałam taki efekt. Także wkleję Wam Instagram dziewczyn salonu na dole, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam. Dobra, my już wracamy do domu. Ten dzień był trochę intensywny, nie powiem, że nie. Może tego za bardzo na filmiku nie widać, ponieważ muszę skrócić jakoś ten film, bo przecież nie będzie ten film trwał 24 godziny, ale właśnie wracamy do domu, byliśmy coś zjeść. Pójdę do domu, zmontuję ten film i wstawię Wam ten film, a resztę z wyjazdu, czyli jak pojadę na lotnisko, jak się będziemy odprawiać, jak w ogóle wylądujemy już w kraju, w którym zobaczycie dopiero na następnym filmie, to już wstawię, myślę, że w przyszłym tygodniu. Także zachęcam Was do zostawienia obserwacji tutaj na Instagramie i zasubskrybowania mojego kanału i zostawienie dzwonka, żeby Was żaden film nie ominął. Dziękuję, pa!